Tamci mnie zauważą, ten mnie zauważy. Nie mam dosłownie co robić. Dobra, zapiszę tutaj, nadpiszę ten najnowszy zapis, bo tamtym się już zająłem i z tamtym jest spokój, więc nie mam się nic co przejmować. Teraz muszę się zastanowić, jak zdjąć ich. Tak bezpiecznie. Mam ich nie zabijać. Ale głupie. Ojej. Tamtych dwóch mógłbym zdjąć naraz, gdybym miał tą umiejętność śmieszną. Aha, nie, muszę sobie zjeść tego. A, zjem sobie ten słój i przejdę sobie tam. Chciałbym zobaczyć, jak Jensen po prostu bierze taki słój pełen koksu i go zaczyna wpierdzielać. Ha! Zachowałem bateryjkę. Ten jest trochę niebezpiecznie blisko, ale widzę, że mnie raczej nie widzi. To jest frajerskie, ale cóż. On chyba pójdzie tam do przodu. Nie, on wróci się do tyłu, cholera. A, dobra, spróbuję go zdjąć, jak on podejdzie do przodu. Może go wtedy nikt nie zauważy. Jest na to szansa. Dlatego chodź do przodu, kochanieńki. Chodź do przodu. Spróbuję go zdjąć tym takim cichym takedownem. Zużywając jedną bateryjkę. I potem sam sobie chowa tą broń do nogi. W ogóle ręce ma... Jezu, siedzę w jakiejś wodzie. Cholera, tamten teraz wrócił, to on to zauważy. Muszę tak synchronizować, żeby tamten się nie patrzył. O, tamten się odwrócił. Chodź. Wow, chyba się udało. Schowam go tu. No nie uwierzę. Udało mi się. Dobra, co by teraz z wami zrobić? Tamtych dwóch mam miśków, którzy ciągle są odwróceni do tego.
Dobra, mam pomysł. Zdejmę tamtego. Teraz w ogóle zapiszę, bo to mi się udało tak na styk. Potwierdź. Tamtego schowałem, więc okej, mogę nadpisać. Nie będę potem żałował. Przejdziemy sobie tutaj. Trochę niewygodnie się tą niewidzialność włącza, bo się włącza F1. Dobra, zdejmiemy teraz tego pana. Oni powinni tego nie usłyszeć teoretycznie. Idealnie. Chodź, panie, przeciągniemy się tutaj, schowamy się. A tamtych dwóch ściągniemy moim znanym sposobem. Najpierw pistolecik, potem takedown. Dobra, ty jesteś pusty. Wystarczy, że się do nich zakradniemy. Dobra. No i proszę bardzo. Co teraz? Ten coś ma przy sobie. Kostka danych. Dziękuję, dziękuję bardzo. Wykryli mnie co prawda, ale lata mi to... Nie ma jakiegoś sposobu, żebym tam sobie przeskoczył, bo tam są ci strażnicy, którzy mnie zauważą. Zapiszę, żeby potem nie było jakiejś wtopy. Okej. Cholera, ilu ich tam jest. Dobra. Na styk. Dobra, wracamy do tamtej dzielnicy w takim razie. Misję główną też tam mamy. Ciebie schowamy, bo jesteś mi niepotrzebny w tej chwili. Tutaj znowu trzeba będzie się przebiec. Nie, ten frajer, który chciał mnie wrobić. A, frajerze. Dobra, przydał się to jakiś baton jeden na przykład.
城里最好的价格。
Okej. Nie wiem, czy musiałem to robić, ale wolę dla bezpieczeństwa to zrobić. Okej, druga dzielnica. I idziemy do ciebie.
La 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 la. Co my mamy tutaj? Musimy wejść na górę, co? No to chyba tędy. Szkoda, że na górę nie możemy tak fajnie wchodzić, jak schodzi na dół z Ikarem. Bądź co bądź Ikar też leciał w górę. Nie skończyłeś to dla niego co prawda za dobrze, no ale... Trudno. W ogóle mam... Ciekawy jestem, czy włączy się teraz Ikar. Nie, nie włączy się.
You must get that chip back, Mr. Jensen.
Odnośnie... Nie, to już się pytałem o wszystko. Zakończ.
I got the chip. The sellers are out cold.
Excellent work. Seems Mr. Darrow was right to trust you. We will send people to take care of the terrorists. Could I see the chip?
How about you tell me what's on it first?
Blackmail, Mr. Jensen? Don't waste your time. I won't tell you anything. Besides, there are stones better left unturned. Might as well just give me the chip and leave it at that.
Mignęła jej beta i mignęła jej alfa. Nie mam zielonego pojęcia, co wybrać. Spróbujmy urok.
Look, you're a powerful young woman. You're in a position that warrants your access to classified information. I understand that not everybody should get their hands on this, but I'm like you. I work for a powerful man, and I get entrusted with secret information on a daily basis. Plus, I'm the one who busted his ass getting this chip for you.
I guess your point is not entirely without merit. But understand, this information is extremely confidential. It concerns Panchaea, and more specifically, the Hiram Project.
Hiron Project. Never heard of it.
I'm not surprised. It is a well-guarded secret. But without it, Panchaea could not exist. Such an ambitious project. An installation extending all the way to the ocean floor. The pressure exerted against it is constantly shifting. Yet the slightest defect in structural integrity could bring it all down. That's why we needed something powerful and extremely efficient to monitor it day and night.
You're saying the Hiron Project is some kind of advanced computer?
Yes, I suppose you could say that.
Thank you for your honesty.
Wow.
The information is safe with me, don't worry. Here's your data chip.
Ah, perfect. You don't know what this means, Mr. Jensen. Your help has been invaluable. Thank you. Even though this was a favor for Mr. Darrow, he believes you should be duly rewarded. Here is a payment in credits. I'm sure Mr. Darrow will wish to congratulate you himself. Expect to hear from him soon.
No i udało mi się przegadać, nawet mimo iż z tą betą to był totalny strzał i dostałem osiągnięcie kobieciarz. Bardzo, bardzo fajnie. Dokąd ja mam teraz iść? Wojny korporacyjne? Co to jest? Zobaczmy. Obroń interesy klienta, dokonując niemalże agresywnego przejęcia. Aha, okej. Podoba mi się motyw z tym Steamem i osiągnięciami, które sobie można tak sprawdzać.
It seems David has a flair for choosing his people, Mr. Jensen. You have done me a great service today.
Glad I could help. Couldn't let information about something as sensitive as the Hyron project get in the hands of the wrong people.
No. No, we couldn't. So, Meng Yao told you about the project.
O mój Boże. Wczytaj. <laughs> To było głupie. Kompletnie się nie spodziewałem czegoś takiego tam, no. No ale cóż, na pewno tamtędy nie przejdę. Muszę znaleźć sobie jakiś szyb. O, to co?
It seems David has a flair for choosing his people, Mr. Jensen. You have done me a great service today.
Glad I could help. Couldn't let information about something as sensitive as the Hyron project get in the hands of the wrong people.
No. No, we couldn't. So, Meng Yao told you about the project, I see.
A little.
I'm afraid words can't do it justice. To fully comprehend the ramifications of what's been created in Panchaea, you'd have to see it for yourself. And who knows? Perhaps one day you will.
Nice. No i udało mi się tam chyba wejść. Chyba wejść. Mam nadzieję. Dzięki mojej niezwykłej spostrzegawczości zobaczyłem drabinę. Tak, to tutaj. Zhakujmy to. A, nie da się. Szkoda. Na tym piętrze widzę nikogo nie ma. Tam mam jakiś ostry drop w dół. Mogę się na razie... Hop! Zrzucić tutaj. Obadać sytuację, co ja mam w ogóle zrobić. Zapiszę grę. Bo jeszcze się skończy na tym, że zaskoczę gdzieś, gdzie jest masa przeciwników i będę musiał polegać na autosave'ach, które nie są niestety tak częste. Oink. Jest to jakaś drabina, żeby tu zejść? Nie. No, nieważne.
Ja mam schodzić po drabinach? Hi. W żadnym wypadku. Co to jest? Aha, drzwi. Dokąd mam iść? Dajcie nam mi chwilę. Okej, dobra. Jestem już z powrotem. I tak. Aha, ja jestem koło kibla? Nie, to jest winda. O, ze mnie frajer. Czekajcie, tab. Co to jest? Mam zejść niżej jeszcze. Co? No to zejdę sobie tą drabiną. Co ja będę drabiną schodził? Aha. Nic tu nie ma, co? Chyba jednak muszę skorzystać z drabiny. A, spryciarze. No to jest garaż jakiś. Okej. Co my tu mamy? Amunicja do pistoletu 10 mm, okej. No chodź, Jensen, chodź. Musimy zejść niżej, więc prawdopodobnie tamtędy pójdziemy. F3. Tamci się bujają przy ścianie. Ten dla mnie zagrożeniem chyba nie jest. No, może mnie nie zauważy. Mam nadzieję przynajmniej. Ojej, aha. Co to jest? Znajdź nadajnik Wasyla Szewczenki. Mam nadzieję, że tamten frajer nie